Trasa turystyczna mini skansenu w Borysławiu zaczyna się od położonego w centrum miasta przy ulicy Mickiewicza siedem prywatnego muzeum Sergiusza Syłantiewa. Prezes Regionalnego Towarzystwa Kultury Polskiej jest też opiekunem śladów polskości w Zagłębiu Borysławskim.
Początek mojej kolekcji to są rzeczy moje rodzinne, które właśnie wziąłem ze swego rodzinnego domu i które mi zawsze przypominali, że jakieś tam pamiątki mam. No i te rzeczy właśnie kolekcjonuję ponad dwadzieścia lat.
W domowym muzeum znajduje się kolekcja starych obrazów, odzież, obuwie, stroje ludowe oraz wiele innych ciekawych eksponatów.
No unikalny bym powiedział, że to ta maszyna do szycia jest. Właśnie, że przywiózł mi ją latem znajomy, on napisał: maszyna kupiona w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym przez Wincentego Wacławskiego ze Stupnicy Polskiej była kupiona maszyna w Borysławiu. Wyjechała transportem ewakuacyjnym piątego dziewiątego czterdziestego piątego roku z Dublan na ziemi zachodniej. Po siedemdziesięciu sześciu latach wróciła do Borysławia.
W miniskansenie można nie tylko dotknąć każdego eksponatu, a nawet spróbować domowych dań.
Дуже багато дечого різного, таке, що навіть сучасна молодь ще такого навіть і не бачила.
Jest tu tak dużo wszystkiego, że współczesna młodzież nigdy tego nie widziała. Ciągle pyta, co to jest, z czego to jest.
І постійно допитується, що то, від, від чого то є.
A Sergiusz z radością opowiada o tym. Ludzie są zadowoleni i dziękują mu. Jest dużo dobrych recenzji, przyjeżdża dużo gości.
І самі з, з охотою то.
Twórca muzeum mówi, że wszystko, co zgromadził, to wspomnienia jego małej ojczyzny. I rzeczywiście eksponaty są unikatowe, to rzeczy, które przetrwały wojnę i cały okres radziecki.